Turn up the speakers.
Siemaneczko, z tej strony Dziopak i Vanper.
Cześć, cześć, cześć.
E, Jest to u mnie na kanale.
Próba numer setna.
E, Nie, czekaj, jeśli chodzi o kanał, to to jest drugi odcinek
Tak, u ciebie.
u mnie, a jeśli chodzi o Vanpera kanał, to jest u niego pierwszy.
O, jak dziwnie dałeś, dałeś pierwszy poziom.
No bo wiesz, nie zapomniałem to przemienić, nie?
Dobra, spoko, nie? A, i sami widzicie, jak to jest. Starcie tytanów. Meduza kontra Nate.
No nasze mainy, najwyższe levele mamy na nich. No i ogólnie najwięcej nimi gramy.
<laughs> No, bo najbardziej ogarniamy. Kurwa, widziałem już ten odwłok mamuta. <laughs>
<laughs> Patrz tu, stary. Ale wiesz, m- ja mogę sobie meduzą cofać się i ona ma taką pasywkę, że jak na boki, jak się poruszam na boki, to nie tracę nic prędkości, a jak się poruszam w tył, to tracę tylko pół.
No. Mhm.
A ty jak się cofasz w tył, w sensie tak, e, w sensie eską, nie?
No proszę. No.
To tracisz wciul prędkości.
Ja trochę tracę, no fakt faktem.
A, a ja, ja pół. Boże, te klipoki się już biją.
No one są dobre, czekaj, popatrzmy, jak one się chlają. My sobie zabijamy miniony, dobra? Nie bijemy się na razie, kumplu.
<laughs>
<laughs> Bo chcę zobaczyć, jak oni będą się walczyć, stary, to będzie...
Ale idiotka <laughs> zostawiła.
<laughs>
Jeśli tak będzie wyglądać, to fajnie.
Klepo. Będzie śmiesznie. Choć w sumie wiesz, mogliśmy tak pozabijać ich, ale wiesz, jakby to wyszło. A wzięliśmy tylko ich z tego powodu, że po prostu jak gramy jeden na jeden, to po prostu jest albo jeden, albo jeden umiera i po prostu wygrywa, albo po prostu tak się kończy. I tyle, nie? Kto pierwszy umrze, przeważnie tak jest.
A jak było ostatnio.
No. Ty pierwszy umarłeś i wygrałeś. To było taki typowy aram, nie?
No bo tam się cofać nie mo można było.
No. O jebana, co jebła, co to było?
E, dwójka moja. To jest fajna, bo jak trafię w kogoś, na przykład jakiegoś minionka,
Ej, ty patrz, Nate mnie, znaczy... Okula mahia majama, nakurwia mnie. Nie no, czagi.
to za, za chwilę twoja.
Ej no kurwa, nie ten klawisz. A, chuj w dupę. No i zajebała mi fraga, no przecipa. Widziałeś to? No kurwa, no nie, wie, nie wiedziałem, że bot może zajebać fraga. Pierwszy raz w życiu to mnie spotkało. Jestem w szoku i niedowierzaniu głębokim, bym nawet powiedział.
Ech.
A beautiful dance.
No nie bij się idiotką!
No kurwa, F dwa do chuja.
Nie trafiłem jej.
Ech, myślałem, że cię jebnę jeszcze, za zajebie troszeczkę życia od ciebie. Ta Changi mnie w kurwie zaczyna twoja.
No tylko ona ma drugi level.
Dobra. <laughs> Moja podstawa. Zaraz wracam. O, umierasz moja? Moje jajo umiera? Umiera. No. Super.
Boże.
Boże, to będzie stary nie wiadomo jaka rozgrywka. Nie wiadomo co się tu będzie działo. A ty?
No. Ja... Ja nie wiem, wiem, że moja Changi teraz umiera, nie?
Co tym sądzisz? Nie umiera, stary, ona mi ucieknie. Co ty chcesz?
Zesra się, przystunuję ją, specjalnie stuna wstrzymasz, widzę.
Nie mam już tu na. Użyłem na samym początku, tylko mi kurwa uciekło i zapomniałem, że nie mam atak speeda.
No.
No, chciałem sprawdzić. Nie no, zajebista jest ta twoja postać, Changi twoja.
Co ona się jeszcze kli... Nie, cofa.
Aj, jebnej.
A, jednałem się.
Dlaczego nie? O, jebany w kamień mnie zamienił.
No nie!
Ja myślałem, że będę trupem przez chwilę.
Nie, nie, minion, minion, minion!
Nie! <laughs>
No zultowałam, no ja many nie miałem, nie!
Ja, musiał ci to boleć, stary, nie?
A ta idiotka Changi se klepała miniony. Jak nie, to się bije, a jak cza, to nie.
<laughs>
Ona umarła trzy razy już.
Pierdolisz.
Idiotka. O, czwarty. Zajebiście.
Ej, stary, mam ten, tę inną klawiaturę, nie?
No.
I stary, nie mogę się, chłopie, nie umiem się posługiwać przez chwilę czasami. No i z tymi F jeden, stary, mam.
Ej.
No co?
Ja bym wyjebał tą Changi. Przecież ona ci oddała trzy fragi, czy tam cztery.
Wyjebał. No trochę mi oddała. Ha, za chwilę ona ci moja odda.
Nie, bo twoja się cofnie kiedy czo.
Hm.
Tylko moja jest jakaś upośledzona.
Patrz, stary, jak ona umira. Ej, stary, ona umie grać, moja Changi.
No widzisz?
Jestem w szoku i głębokim niedowierzaniu.
Dobra, jestem za minionami, to mogę grać.
Akurat y, jak grasz na Meduzę, to to ci tak średnio daje.
No niby tak, ale troszeczkę minion, na przykład jakby strzał ze strzały, to nic mi się nie stanie, nie?
No nie. Dobra. No i dwa double killa masz, stary.
Nie mam double kill, bo mam mało życia, nie będę ryzykował przecież.
Masz cz- cztery fragi, cztery fragi. Kurwa, Changi moja zdechła. Masz fraga.
Ach, kurwa, już myślałem, że się po, po, połaszę na nią tak. Jebnę ją tylko z ulta, żeby na dobitkę, nie? Ale uciekła.
Dobra. Ja się teraz muszę skupić.
Wiem, stary. Pacha mnie zaswędziała. Chcesz coś podrapać z widzów? Z chęcią dam. Ale tak jak mówiliśmy, to jest horror, stary, nie?
Patrz, twoja umie grać. Ona sobie wbije we mnie, zaharasuje mnie.
To może jakiś gracz gra, stary, bo nie wiem. No nie, no bot.
Cofnij, bo ci normalnie... Skaczą sobie obydwie.
No pojebane są.
Nie!
Ach, kurwa, myśl, jopa, czego mi uciekłeś? Bądź kumpel i chodź się zabij ze mną.
<laughs> Haha, nie ma tak.
A twoja Changi to nadrobi.
Bo jest...
Nie, dobra, uciekła.
Nie no, ja mam brak słów co do tej baby.
No myślałem, że ci ją zabije.
No ale przynajmniej... O, <laughs> zabiła! No, jeszcze cztery i będzie miała na plus staty.
Hmm. Zabiła coś?
No wtedy mi sksuła tą twoją Changi.
No. Tak samo jak u mnie sksuła raz. Moja.
Dobra.
O Boże.
O, cyk, już wlozła twoja. Stary, ja się twojej boję.
Ale... Czego?
Bo ona klepie coś.
Co ty gadasz? Jak ona ma taki chujowy ból, że nie mogę na nią patrzeć.
No nie!
<laughs>
Ukośnik, kick, bot. Ech.
Nie da się?
Nie. Za frajerka. Ej.
Dziopak, ty jesteś agresywny strasznie, już się teraz taki stałeś. Changi, chodź do mnie. Moja kumpelo, nic, nic ci się nie stało, nic się nie stało, że zginęłaś kilka razy już. Nieważne, nieważne, nie było.
Ile zginęła twoja?
Nie wiem, malutko.
O, też cztery razy.
Ja nie mam pytań.
Nie masz?
Czy tylko twoja jest taka idiot... Znaczy twoja jest taka mądra jedyna?
Nie wiem, ale nie narzekam na swoją.
O, po prostu damage campa zrobi. Eee.
I damage cap jest niepotrzebny, wiesz? Kurwa! Ej, co tak daleko to doszło? Kurwa, zabiłeś mi ją. Czego? Co ci zrobiła?
Taki kaprys miałem.
Ona była niewinna! Ona miała dzieci i królika przy sobie. Zajca! Był bardzo poważany w świecie zająców. Ty kurwo zbolała. No.
Moja Changi zginęła. Chyba.
Pierdolę, to meduza przyszła, trzeba uciekać.
Miałam ulta, więc spokojnie.
Pierdolę, to i tak jesteś bez... ten... Potężny bez ulta.
Nie, jeszcze teraz nie.
Bez ulta też jesteś potężny, nie pierdol. Nie pierdol głupot, stary. Ach, kurwa, już myślałem, że tam cię smyrnę po pupce, nie? Hm. Stary, moja Changi jest mistrzowska, chodź do mnie.
Widzisz, twoja się cofnie, a moja jak idiotka idzie do przodu, cyk.
<laughs> Na partyzanta, nie?
Wiesz, to jest, wiesz, oni, to jest taki bot tego typu, nie?
No. Pierdolę, ty masz ulta już pewnie.
Yy, ona ma, jest taki bot, nie, że typu, wiesz, położyli, położyli chopie, nie wiem, cegłę na, na W i ona chodzi tylko do przodu.
No. <laughs> Wiem, stary. Klawisz się ściął, coś tego typu.
Tak, wiesz, dają chopie klawiaturę z jednym tylko W i siedzi taki chopie gość, który ma dziesięć takich tylko klawiatur z całą W i robi za dziesięć botów.
Tak. <laughs>
A coś tam raz na jakiś rok, raz na ruski rok co jakiegoś skilla użyje, będzie miał taki kaprys.
Myszka mu się odwiesi po prostu.
Nie wiem, on myszki nie ma.
<laughs> Nie ma myszki.
Ładuje, ładuje skillami przy, naprzeciwko siebie. Oj, cyk. Won mi... Weź mi, czy tylko ona jest taka głupia?
Nie wiem.
Nie!
<laughs> Widziałeś tę strzałę, nie? Przyznaj się, wi- wiem.
Chciałem zasłonić!
Widziałem to w twoich oczach.
Ale kliknąłem nie ten przycisk co trzeba i przez przypadek zultowałem.
A chuj w dupę z tym stunem, kurwa, i z tym wszystkim.
Cyk, cyk.
Czemu ty tutaj tak strasznie chodzisz przy mnie? Kurwa!
Tutaj ją dojedzie? Nie.
No tak daleko. No tak blisko było.
Dobra, idzie ta idiotka z mojej drużyny.
Ty, moja się cofa.
O, ona wie, co to cofanie.
Ty, ty, ty.
Wiesz, moja nie wie, co to znaczy cofnięcie.
No rozumiem. Co ona tu robi? Ona ci piąt?
No co ty tam robisz? Nie! Ej, stary, zmień mi bota. Wymieńmy się.
Nie dam ci mojego bota. <laughs> Jest zbyt potężny. Ja go kocham. To jest moja miłość już. No kurwa, jebane miniony! Jak was rozpierdolę!
Aj, aj, aj.
O Jezusie, Jezusie. Jajo. Cofaj się, Changi. Dobrze robisz. Cofnęłaś się. <laughs> Pół okiem musiałem podejrzeć, czy mnie tam nie gonisz czasami. Kusi mnie, żeby cię zabić, ale nie wolno. O.
Ty już masz nastakowaną? Masz.
Ty też stakujesz ją?
No, taki eksperymentalny build sobie zrobiłem.
Mhm.
No wypadł z tej wieży! No. Nie, ja uciekam, bo ona ma stuna. Dobra.
Changi, lecz się. To przynajmniej twojego tego zabija. O ty kurwa, gówniaku. Zabiłeś mnie. Dobra, umierasz. Bo teraz sobie kupię stuny. To i, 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 to. I jeszcze to. Super. F dwa. Dobra, może ją puszniesz.
No, puszniesz ją. Ale troszeczkę dostałeś.
Co?
Ale troszeczkę dostałeś.
Miałem ponad pół H P.
Mhm. Ale coś tam zawsze wzięło, nie? O to mi chodzi.
Um. Czekaj, nie wiem, co teraz kupić.
O, Changi jak ładnie gra.
Dobra, to kupię. Zobaczę, jak to będzie działało. Jak nie będzie działało, to wypieprzę. Um.
Czego raz umarłem? To jest nie fair. O, Changi. <gasps> Kurwa! Ej, stary, czego tak się stało?
Kryt za czterysta.
Ale coś mi nie tak wyszło w ogóle, coś, co, co, czego ja stałem w miejscu? A, już wiem, dobra. Zultowała mnie Changi. Twoja. Chuj w dupę, dobra, przegrałem. Niemożliwe, żebym się już odkuł.
Przecież w, w killach wygrywacie.
No co z tego, że w killach wygrywam, jak ty stary spuszowałeś dwa razy, nas zabiłeś całkiem, nie? A cię ani razu całkiem nie zabiłem, tak żeby nie było nikogo, nie? A Changi moja... O, coś tam gra.
Cofnij, Changi, proszę, no. No. Chcę, zachciało mi się ratować tą idiotkę.
No. Bolało?
Zabolało mnie to, że... Mm.
Trochę spuszowałeś, to bardzo bym nawet powiedział.
No i ty spuszyłeś tego tareta, nie?
No może. To nic nie jest gwarantowane, nie? No dobra, spuszuję go.
Ale patrz, jaki ty masz fit. Ty masz więcej hajsu ode mnie.
No. O, to żyjesz? O Jezu. A ulta straciłeś przynajmniej?
No, nie mam tego.
A i czego mówię, że nie masz tu na... No.
No, ale mi się odcooldownił.
Jak tak szybko, stary? To niemożliwe jest.
Mam sześćdziesiąt tego cooldowna.
Aha. Uciekaj, Changi. Proszę, przetrwaj. Dziękuję. Jedyna ogarnięta osoba. Nie to co ja. Dobra, przegrałem. G G. Ty wygrałeś po prostu na ten. Na damage strasznie. No, wygrałeś, to nie mam szans, żebym teraz... No, widziałeś, co sama moja postać ze mnie zrobiła.
No.
No, to to tyle. Nie wiem, co bym stary zrobił, już, już go zabijesz tego tytana. No, zabijesz go. Kusi mnie, żebym wy... jednak może nie, ale to było jednak zbyt ten, bo ty po prostu tobie to bardziej pomogło z tego powodu, że dwa razy nas albo trzy razy zabiłeś na całkiem, takie, takie bogobójstwo nie było, nie?
No, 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 w sensie, że asa zrobiłem.
Tak, Ace'a. Ten Ace wygrał to wszystko. Ale moje mistrzowskie popisywanie było, nie?
Tylko zobacz, stary, ta Changi, co moja robiła.
No.
Jeszcze staty, no ja miałem dziewięć...
Powiem ci tak prawie, stary, jesteśmy prawie na równo.
No dwa razy wygrałem. <laughs>
Ale nie o to chodzi, w killach mi chodzi.
No tylko potem się odkułem z hajsem.
Mhm. Mm. Powiem ci tak.
Meduz Meduza jest strasznie fajna.
Fajna jest, fajna, fakt, faktem fajna. Byłaby tylko gorsza jest z jednego powodu, jakby tylko, jednej, jakby tylko nie miała tego ulta swojego.
No ale to jest stun i on wciul bije, nie?
Powiem ci, że ult nie bije tak dużo.
Wiesz, bo ult ci walnie pół H P jak dobrze siądzie, a z tego, z tej jedynki masz trzy, trzy wzmocnione szybkie autaki i to, i to cię dokończa, nie?
To mnie dobija praktycznie całego już wtedy. Ja próbuję zawsze wtedy uciekać, ale nie, nie da rady, bo ten kamień to długo trzyma.
No moja Changi, trzy dziesięć.
Moja dwa dziewięć. I dziewięć.
dziewięć, dziewięć asyst, moja miała siedem asyst.
No twoja jest lepsza. Prawie.
No nie bardzo.
No w sumie na równo wyszło. No.
I tak, i tak jest idiotką. Nie lubię. Dobra, bo się znowu rozgadujemy po, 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 po gierczce.
No. No.
No to by było, to by było na tyle. Pewnie sobie jeszcze jakiegoś zagramy. Nam się będzie nudziło.
No. Może zagramy, nawet może nagramy Robocrafta, taki nowość na kanał wejdzie.
O, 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 to jest fajna giera.
Zagra, taką nowość nagramy na kanał, nie?
No, dokładnie.
No.
Więc to by na tyle. Żegna się wami Dziopak.
Łapki w górę. Nie, nie, żegnaj się, łapki w górę. Będę żebrał teraz.
A, a żebrzesz. To żebraj.
No, żebrze. E, chuj z łapkami, subskrybujcie mnie, bo Dziepak ma więcej i subskrybujcie mnie.
Żebraj. <laughs>
<laughs> Ale stary, spadł ci subskrypcja.
Ech.
Znowu. Nie wiem dlaczego.
Mówi się trudno. Hm.
Ale ciekawe to jest, od, od czego to jest zależne, nie?
Zależnie z osób, od osób, które nie wbijają często na konta YouTube'a, wiesz? I PewDiePie'owi, PewDiePie'owi usunęło sześćset tysięcy.
Mhm, aha, automatycznie to... Wiem, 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 wiem. I automatycznie jak ktoś długo nie wchodzi na tego YouTube'a, to po prostu usuwa konto jakby, tak?
No, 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 no.
No, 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 a chyba rozumiem, rozumiem, dobra. No, to było na tyle, nie?
No to trzymajcie się, siemka.
Jołka.